Słowa nie znajdowały pokrycia w rzeczywistości.
To nieprawda! Kłamstwo!
Tajna historia Polski. Witam Państwa Olga Braniecka w cyklu Tajna historia Polski. Dziś gościem w studiu jest znakomity profesor historii Paweł Wieczorkiewicz, sowietolog, badacz dziejów najnowszych, wykładowca uniwersytecki, słynący nader oryginalnym spojrzeniem na historię, a także niebanalnymi opiniami. Wśród publikacji pana profesora wymienię dziś Bitwę Atlantycką, sprawę Tuchaczewskiego, historię wojen morskich, kampanię tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, historię Rosji, jest to uzupełnienie dzieła mistrza pana profesora Ludwika Bazylowa, a także historię polityczną Polski. trzydziestego listopada w auli Starego B U W w Warszawie odbyła się konferencja naukowa zorganizowana przez Warszawski Oddział Instytutu Pamięci Narodowej pod tytułem W objęciach Wielkiego Brata. Tam pan profesor Wieczorkiewicz wygłosił referat pod tytułem Polska w planach Stalina. I o to chciałam dziś pana profesora zapytać.
Dzień dobry Państwu. No to myślę, że musielibyśmy usiąść tutaj z Państwem na dwa albo trzy dni i też byśmy wszystkiego sobie nie opowiedzieli, ale rozumiem, że chodzi o ogólny zarys tej problematyki. To bardzo trudne. Na początek podzielę się z Państwem pewną taką uwagą ogólną. Jeśli chodzi o kraje demokratyczne, quasi-demokratyczne, jak Druga Rzeczpospolita, historyk, jeżeli archiwa nie zostały zniszczone, ma dość proste zadanie. Idzie do archiwum i tam główne dokumenty, główne decyzje polityczne są odzwierciedlone, znajdują wyraz w różnego rodzaju rozporządzeniach, narady są zapisywane, stenografowane, posiedzenia parlamentu, rządu i tak dalej, i tak dalej. W krajach totalitarnych niestety tak nie jest. Po pierwsze, kluczowe decyzje wydawane są bardzo często na tak zwaną gębę, to znaczy bez żadnego pokwitowania. Ale po drugie, co znacznie ważniejsze, najistotniejsze szczeble władzy, Stalin, jego otoczenie, jego dwór, z tego kręgu nie mamy żadnych bezpośrednich zapisów. Tu warto powiedzieć, że Stalin zakazał kategorycznie notowania czegokolwiek w swojej obecności. Jeżeli on mówił, trzeba było to zapamiętać i wykonywać. No ale to jest duża trudność dla historyka. Co prawda kilku paladynów Stalina, Chruszczow, Mikojan, Kaganowicz, Mołotow zostawiło pamiętniki, no ale te pamiętniki są pisane zwykle po latach i ogromnie zakłamane. W związku z tym, żeby odtworzyć to, co nie tyle samą politykę, bo ją poznajemy po faktach, ale intencje polityczne, koncepcje polityczne Stalina, jesteśmy zdani na hipotezy. Możemy próbować domyślać się, czego chciał Stalin i dalej bazować na tych domysłach, tego nigdy nie zweryfikujemy do końca. I to jest taka pierwsza uwaga. I druga. Ja bym zastanowił się, bo jest taka dość popularna hipoteza, że Stalina polityka wobec Polski wynikała z jego kompleksów, jakie miał. Wobec Polski, wobec Polaków. A to wiążące się z klęską dwudziestego roku, gdzie przecież Stalin swoim uporem, niechęcią do wspomożenia Tuchaczewskiego pod Warszawą zaprzepaścił szansę na zwycięstwo w kampanii polskiej i na Zwycięstwo rewolucji komunistycznej, przynajmniej w Europie Środkowej w dwudziestym roku. No i pośrednio ta niechęć Stalina mogłaby wpływać na Polaków, którzy przetrzepali mu skórę. Jest generał Rumer opowiadał nawet, że udało mu się kiedyś wpaść na biwak ze swoją kawalerią w końcowym okresie wojny, gdzie godzinę czy półtorej wcześniej śniadał czy y, obiadował Stalin, więc omal Stalin nie dostał się w ręce polskie w panicznej ucieczce. Ale druga sprawa polskiej w biografii Stalina to jest wątek jego ewentualnego polskiego pochodzenia. Jest bardzo mocno uzasadniona e, hipoteza Przewalski, oczywiście.
Przewalski. Słyszałam o tym, ale przepraszam, że przerwę.
Generał Nikołaj Przewalski.
Ja oglądam co sobotę w nocy program Edwarda Radzińskiego, który nosa do poszukiwania dokumentów ma jak chyba nikt w całej Rosji.
Tak.
On się posługuje księgami na przykład wejść i wyjść do kremlowskiego gabinetu Stalina.
Zgoda.
On dociera do dokumentów i pamiętników takich zupełnie nieznaczących ludzi, jego jakichś pomocników, można powiedzieć perkusisty, którzy właśnie od razu na gorąco notują, co chaziain powiedział, gdzie był, co robił i kiedy pyknął fajkę.
Tak, oczywiście. Aha. Mhm.
I on to właśnie powiedział, że jest to absolutna bzdura. I ja mu wierzę.
No, ale, ale ja bym jednak się zastanawiał, przepraszam, ja bym tutaj Radzińskiemu nie wierzył do końca, bo proszę zwrócić uwagę, jednak zatrzymajmy się, bo to myślę ciekawe będzie dla słuchaczy. O tym, że Stalin jest synem Przewalskiego, mówił Chruszczow, mówił Aleksander Szelepin, czyli szef K G B w rozmowach z polskimi politykami. Taka pogłoska, czy taki pogląd powszechnie w sowieckiej elicie partyjnej lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych dominował. I co bardziej ciekawe, Stalina w czasach młodości, kiedy uczęszczał do sławnego seminarium, koledzy nazywali konikiem Przewalskiego.
To seminarium, tak?
A myślę, że na zasadzie plotek no, wiedziano dobrze, do kogo mama chodziła na posługi. Jest jeszcze jeden argument ciekawy, nie wprost, źródło, do którego mógł być może nie dotrzeć Radziński, mianowicie sfałszowana metryka urodzin, czy data urodzin Stalina. Stalin się naprawdę urodził rok wcześniej. I być, tak, ale być może, być może właśnie chodziło o to, żeby ukryć możliwość ojcostwa Przewalskiego, bo data osiemset siedemdziesiąt dziewięć wyklucza ojcostwo.
Tam było fałszowane wszystko, jak pisze Radziński.
Prawdziwa data siedemdziesiąt osiem, czyli poczęcie, poczęcie nastąpiłoby na przełomie siedemdziesiąt siedem i siedemdziesiąt osiem, nie wyklucza.
Nie wyklucza. Nie wyklucza.
Więc ja bym jednak się upierał, warto by może było zrobić taką rzecz, ktoś mi poddał ten pomysł, na podstawie analizy portretów, na podstawie analizy zdjęć można dokonać takiego badania wykluczającego właściwie pokrewieństwo.
Kształt ucha.
Tak, tak.
Mhm, mhm.
Więc myślę, że należałoby spróbować zbadać uszy stary.
Powiem to Radzińskiemu przy najbliższej okazji.
Tak, dobrze.
Panie profesorze, ale wróćmy do głównego tematu.
Do głównego tematu, tak. Zgoda.
Czy przypadkiem Stalin nie realizował tego zawołania Lenina Warszawa, Berlin, a potem że Paryż?
To jasno, bym odpowiedział po rosyjsku, jak już tak rozmawiamy.
Bo oczywiście Warszawa leżała na drodze do Berlina i ten, kto ma Warszawę, ten ma właściwie Berlin w ręku, do Warszawy Poznań jeszcze. I było oczywiste, że Polska była kluczem do polityki niemieckiej i europejskiej Stalina i w okresie międzywojennym, i w okresie drugiej wojny światowej, i po drugiej wojnie światowej. I była ten place d'armes do ataku ewentualnego na Europę Zachodnią. Ale jeszcze wróćmy do jakichś idiosynkrazji i uprzedzeń, ale także i poglądów Stalina. Dodałbym jeszcze jedną rzecz. Stalin na swój sposób szanował Polaków, znaczy miał pewien kompleks Polski trochę inny. Wiedział, jako człowiek dobrze znający historię Rosji, bardzo dobrze, a studiujący tą historię, jakim cierniem, jakim wrzodem Imperium Rosyjskiego byli Polacy w dziewiętnastym wieku, jakie kłopotów przysporzyli Rosji. I dlatego w tysiąc czterysta czwartym roku w rozmowie z Dżilasem powiedział, że jest to jeden z dwóch narodów obok Węgrów, który zasługuje na to w Europie Środkowej, żeby mieć własną państwowość. Inne oczywiście jacyś tam Czesi czy Bułgarzy to mogą mieć, mogą nie mieć, bo są to narody chłopskie. Natomiast to są narody szlacheckie o wysokim stopniu poczucia narodowego, tożsamości, w związku z tym złamać się ich nie da. No można, tego już nie dopowiedział, ale można by domniemywać, że tak sądził, można albo eksterminować do ostatniego i to próbował zrobić na naszych kresach do czterdziestego pierwszego roku, albo tak, tak, albo, albo trzeba pogodzić się z tym, że ta Polska taka czy inna, podporządkowana oczywiście jakoś tam sowieckiej Rosji, ale musi istnieć.
No i te kresy odchapał nam jednak.
Natomiast wydaje mi się, że Stalin na podstawie znajomości historii odrzucał koncepcję Polskiej Republiki Sowieckiej.
siedemnastej Republiki.
Tak, myślę, że był zbyt rozsądnym politykiem, żeby nie zdawać sobie sprawy, że to będzie oczywiście jad, który zatruje od środka Imperium Sowieckie. I tak ten polski jad im sporo kłopotów przysporzył. A wyobraźmy sobie, co byłoby, gdybyśmy byli członkiem tak, tej, tej wspaniałej rodziny.
Tą właśnie siedemnastą Republikę. Zresztą z tego co wiem, w niektórych szkołach uczono, że Polska jest taką nieformalną, w radzieckiej nieformalną siedemnastą Republiką, ale przyjdzie czas, kiedy zechce paść w objęcia wielkiego brata, o których właśnie mówimy.
No, no, no tak.
Pana zdaniem i te kompleksy, i ewentualne więzy krwi, i niewątpliwie ogromna determinacja właśnie w wykonaniu tego politycznego testamentu Lenina, żeby płomień rewolucji ogarnął całą Europę jak najszybciej i jak najszerzej.
Krwi, tak.
I czy w końcu udławił się tą Polską, czy się nie udławił?
Stalin oczywiście myślę, że nie. Stalin ją strawił bardzo dobrze, natomiast jego następcom zaczęła stawać w gardle.
Kością w gardle.
Dopiero później. Natomiast jeszcze wróćmy do Stalina, bo ja bym powiedział tak, ja bym właśnie ten wątek osobisty raczej wbrew wielu historykom odrzucił. Myślę, że Stalin był zbyt poważnym politykiem, mężem stanu, jakby nie patrzeć, zbrodniarzem, ale mężem stanu zarazem to się nie wyklucza, bo był wielkiego formatu politykiem, wielkim jak...
Ale też wady miał wielkie, jak, jak każdy wielki człowiek, czyli mściwy był też wielce.
Tak, nie, jak... Tak, jak... Tak, nie. Oczywiście, jak mówił o nim de Gaulle, wielki człowiek, wielki zbrodniarz, ogromny zbrodniarz, największy ludobójca chyba w historii, ale przy tym polityk, który potrafił Bardzo skutecznie realizować swoje cele polityczne. I teraz jakie były cele Stalina przed tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym rokiem? Cel był moim zdaniem oczywisty. Porozumienie z Niemcami za wszelką cenę. Z Niemcami przedhitlerowskimi albo hitlerowskimi. Z hitlerowskimi nawet lepiej niż z weimarskimi. Ale żeby porozumieć się z Niemcami hitlerowskimi, trzeba było, aby obie strony tego chciały. Hitler był najdalszy od porozumienia się ze Stalinem i Stalin, jak napisał jeden z pamiętnikarzy, zachowywał się jak odtrącana narzeczona, która przymilia się do pana młodego, który nie bardzo chce iść w konkury. Przymilał się w bardzo różny sposób. Od trzydziestego trzeciego roku składał bezustannie oferty powrotu do paktu rapallońskiego, czyli do sojuszu sowiecko-niemieckiego. To się dopiero udało w trzydziestym dziewiątym roku, kiedy Hitler został postawiony przed faktami dokonanymi przez Brytyjczyków i przez Polaków w postaci sojuszu polsko-brytyjskiego. I to była realizacja najlepszego wariantu Stalina.